Miłosierdzie Pańskie na wieki wyśpiewa zakrętem. Misericordias Domini in aeternum cantabo.
Misericordias Domini in aeternum Cantabo. Misericordias Domini, in aeternum cantabo.
Misericordias Domini,
In aeternum cantabo. Misericordias Domini, in aeternum cantabo.
Słowami świętego Ojca naszego Franciszka módlmy się tak jak on zwykle, przychodząc do kościoła lub kaplicy z Najświętszym Sakramentem, modlił się. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, tutaj we wszystkich kościołach, które są na całym świecie, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat Odkupiciel raczył. Najświętsze serce Jezusa,
Zmiłuj się nad nami.
Niepokalane serce Maryi,
Módl się za nami.
W godzinie miłosierdzia oddajemy się Tobie, Panie Jezu, w naszych różnych intencjach, oddanych Tobie, jak zwykle tutaj, w kaplicy w Niepokalanowie, tych łączących się z nami przez media. O najmiłosierniejszy Jezu, Twoja dobroć jest nieskończona, skarby łask nieprzebrane. Ufam bezgranicznie Twojemu miłosierdziu, które jest ponad wszystkie dzieła Twoje. Oddaję się Tobie całkowicie i bez zastrzeżeń, ażeby w ten sposób mógł żyć i dążyć do chrześcijańskiej doskonałości. Pragnę szerzyć Twoje miłosierdzie poprzez spełnianie dzieł miłosierdzia, tak wobec duszy, jak i ciała, zwłaszcza starając się nawrócenie grzeszników, niosąc pociechę potrzebującym pomocy, chorym i strapionym. Strzeż mnie więc, o Jezu, jako własności swojej, chwały swojej. Jakkolwiek czasami drżę ze strachu, uświadamiając sobie słabość moją, to jednocześnie mam bezgraniczną ufność w Twoje miłosierdzie. Oby wszyscy ludzie poznali zawczasu nieskończoną głębię Twojego miłosierdzia, zaufali Mu i wysławiali je na wieki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi,
I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego,
Który się począł z Ducha Świętego, narodził się z
Maryi Panny, umęczon pod Poncjum Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebany, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
Wierzę
w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, A Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało, krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej Męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże,
Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi
I wodo, która wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
która
O krwi wodo, która wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
o krwi
Wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas,
ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Jezu,
Jezu, ufam Tobie.
Jezu,
Jezu, ufam Tobie.
Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu, Jezusie Chrystusie, i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Jezu, usłysz nas.
Jezu, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
zmiłuj się nad nami.
Jezu, Synu Boga żywego,
zmiłuj się nad nami.
Jezu, odblasku Ojca,
zmiłuj się nad nami.
Jezu, jasności światła wiecznego,
zmiłuj się nad nami.
Jezu, Królu chwały,
zmiłuj się nad nami.
Jezu, słońce sprawiedliwości,
zmiłuj się nad nami.
Jezu, Synu Maryi Panny, Jezu najmilszy, Jezu przedziwny,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże mocny, Jezu Ojcze na wieki,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu wielkiej rady zwiastunie,
zmiłuj się nad nami.
Jezu najmożniejszy, Jezu najcierpliwszy,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu najposłuszniejszy,
zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca,
zmiłuj się nad nami.
Jezu miłośniku czystości,
zmiłuj się nad nami.
Jezu miłujący nas, Jezu Boże pokoju,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu dawco żywota, Jezu znów przykładzie, Jezu pragnący dusz naszych,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu Boże nasz,
zmiłuj się nad nami.
Jezu ucieczko nasza, Jezu Ojcze ubogich, Jezu skarbie wiernych,
zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami. zmiłuj się nad nami.
Jezu dobry pasterzu,
zmiłuj się nad nami.
Jezu światłości prawdziwa,
zmiłuj się nad nami.
Jezu mądrości przedwieczna,
zmiłuj się nad nami.
Jezu dobroci nieskończona,
zmiłuj się nad nami.
Jezu drogo i życie nasze,
zmiłuj się nad nami.
Jezu wesele aniołów,
zmiłuj się nad nami.
Jezu królu patriarchów,
zmiłuj się nad nami.
Jezu mistrzu apostołów,
zmiłuj się nad nami.
Jezu nauczycielu ewangelistów,
zmiłuj się nad nami.
Jezu męstwo męczenników,
zmiłuj się nad nami.
Jezu światłości wyznawców,
Zmiłuj się nad nami.
Jezu czystości dziewic.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu korono wszystkich świętych.
Zmiłuj się nad nami.
Bądź nam miłościw.
Przepuść nam, Jezu.
Bądź nam miłościw.
Wysłuchaj nas, Jezu.
Od zła wszelkiego.
Wybaw nas, Jezu.
Od grzechu każdego.
Wybaw nas, Jezu.
Od gniewu Twego.
Wybaw nas, Jezu.
Od sideł szatańskich.
Wybaw nas, Jezu.
Od ducha nieczystości.
Wybaw nas, Jezu.
Od śmierci wiecznej.
Wybaw nas, Jezu.
Od zaniedbania natchnień Twoich.
Wybaw nas, Jezu.
Przez tajemnicę świętego wcielenia Twego.
Wybaw nas, Jezu.
Przez narodzenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez dzieciństwo Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez najświętsze życie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez trudy Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez konanie w Ogrójcu i mękę Twoją.
Wybaw nas, Jezu.
Przez krzyż i opuszczenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez śmierć i pogrzeb Twój.
Wybaw nas, Jezu.
Przez omdlenie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez zmartwychwstanie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez wniebowstąpienie Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez Twoje ustanowienie Najświętszego Sakramentu.
Wybaw nas, Jezu.
Przez radości Twoje.
Wybaw nas, Jezu.
Przez chwałę Twoją.
Wybaw nas, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Jezu.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami, Jezu.
Jezu, usłysz nas.
Jezu, wysłuchaj nas.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, który rzekł: proście, otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a będzie wam otworzone. Daj nam, prosimy, uczucie swej boskiej miłości, aby my Cię z całego serca i usty, i uczynki słowami nigdy nie przestawali wielbić, obdarz nas ustawiczną bojaźnią i miłością świętego imienia Twojego, albowiem nigdy nie odmawiasz opieki tym, których utwierdzasz w swojej miłości, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej,
W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją, obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego.
Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną.
Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co złe jest przed Tobą.
Abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie.
Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka.
A Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajemnic mądrości.
Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty, obmyj mnie, a na śnieg wybieleję.
Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś.
Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmaż wszystkie moje przewinienia.
Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha.
Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego Ducha swego.
Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym.
Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy.
Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną, Boże mój Zbawco. Niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją.
Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę.
Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz.
Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz.
Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci, odbuduj mury Jeruzalem.
Wtedy przyjmiesz prawo ofiary, dary i całopalenia, wtedy składać będą cielce na Twoim ołtarzu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Przyjmij, Chryste, nasze skruszone serca.
Zmiłuj się nad nami, Panie, bośmy zgrzeszyli.
Spojrzyj, Boże, na naszą słabość i skłonność do grzechu.
Nie odmawiaj nam swego miłosierdzia, gdy wyznajemy nasze winy.
Chryste, nie karz nas z powodu naszych grzechów.
W swoim miłosierdziu bądź nam mocą.
Panie, wysłuchaj modlitwę naszą.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się.
Boże, którego obraża występek, a przejednywa pokuta, wejrzyj miłościwie na błaganie swojego ludu i odwróć od nas chłostę Twego gniewu, na którą zasługujemy swoimi grzechami, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Matko i Królowo Miłosierdzia,
Módl się za nami.
Święci Aniołowie Boży,
Módlcie się za nami.
wszyscy święci i święte Boże,
Módlcie się za nami.
z wami.
Z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju i dobru.
Bogu niech będą dzięki.
Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj.
Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, Nady łez Przeto orędowniczko nasza, o miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż.
Jezus,
O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo.